Właśnie wiozłem grupę dzieci z takiego kempingu w lesie. Tam są widać kampery i namioty. Generalnie piasek plażowy między wszystkim. Chyba dzieci śpią w ośrodku jakimś. No ale i tak ścieżki pomiędzy są wszystko w piachu, nie? No więc jak to towarzystwo mi tu weszło do środka, no to pięknie ten piasek tutaj wprasowali. Ja tu chodzę i szukam, czy oni czegoś nie zgubili, żeby im oddać, bo to jest najlepsza metoda, żeby od razu sprawdzić i im oddać zawczasu, a ze schodów zawsze lepiej widać. <clears throat> Od razu im oddać, nie? A nie, że później jakieś tam poszukiwania, żeby oni dojeżdżali do firmy i tego szukali. No najlepiej od razu dać do ręki i jest problem z głowy, nie? Właśnie mi oni wyszli. I mam chwilę, żeby ten autobus tak prze- przejrzeć na, szyb- na szybko. O, na dole dużo czyściej, nie wiem. O, tu już, już jest piach, tu jest piach. No nic. Tu są jakieś dzieci, ale to nie moje. O, tu jest najgorzej, nie? Przy, przy tym wejściu. No ja też naniosłem, oczywiście. Nie mogę być gorszy, bo musiałem tam im coś schować do bagaży. No, najlepsza sytuacja, że wsiadają, to mówię, żeby wszyscy używali pasy, nie? Jedziemy sobie już chwilę. Patrzę w lusterko tu wewnętrzne, tu jakaś dziewczynka nogi e, ma przez korytarz na wskroś i na położone na zagłówku fotela po drugiej stronie, tak do, do góry sobie ułożyła, nie? No świetny plan. Czyli nie ma pasów, tylko leży sobie na fotelu. Na dwóch fotelach w poprzek leży i nogi ma przez korytarz na trzecim fotelu, nie? Więc mówię: everybody please sitting normal and use belts. Cisza, widać konsternacja w autobusie. I później dodaję: one woman on zero level, please put down your leg. No i spuściła nogi i na to w tym momencie z góry zeszła jakaś nauczycielka. W czasie jazdy. Więc <laughs> ja mam dwa pytania. Po pierwsze, dlaczego ta nauczycielka była u góry, zamiast od początku być na dole? To mnie zastanawia. A drugie, czy na moją komendę, że wszyscy mają siedzieć, używać pasów, wpadła na pomysł, żeby jednak zejść ze schodów. <laughs> czyli, czyli się właśnie przemieścić, nie? Bez użycia pasów. No ale no wiadomo, no musiała jakoś się znaleźć na dole, jak już, jak już tam była. No więc dobrze, że zeszła, nic się nie stało, nie? I już do końca pilnowała, chociaż odnoszę, odnoszę wrażenie, że ona sama pasów nie używała, bo siedziała na fotelu bokiem, żeby rozmawiać z dziewczynkami, które siedziały z tyłu. To chyba właśnie z tą dziewczynką, która, która te pasy miała odpięte, nie? No, a nauczyciel, który siedział od początku na dole, to usiadł sobie koło mnie, zapiął pasy, słuchaweczki i za chwilę zasnął, nie? No to miałem z niego pożytku od cholery. Za przeproszeniem.
I sobie uciął drzemkę. No ja jeździłem jako wychowawca na kolonie, więc ja wiem, że to no nie jest to łatwe, nie? Nie jest to przyjemne, to jest duży stres. Że no są też fajne momenty, oczywiście, nie ma, nie ma co tak generalizować. Są fajne chwile, ale generalnie no nie jest to jakoś turbo lekka, lekka praca. No na pewno nie jest jakaś tam też dochodowa, żeby ktoś nie miał złudzeń. To jest takie zajęcie właśnie studenckie, ja jako kleryk jeździłem. No i no mam ileś tam fajnych też tych, z tego wspomnień, z tych wyjazdów. Te czasami jak fajne dzieci się trafiły, to była super ekipa i, i ten kontakt z wychowawcą był taki no właściwy, nie? No a czasami się trafi taka grupa, że człowiek po jednym dniu jest zmęczony, jakby tu cały turnus już z dzieciakami przeszedł, nie? No więc coś o tej pracy z dziećmi wiem. Z tego doświadczenia kolonijnego. No na kilku koloniach byłem wychowawcą. Albo jak nie wychowawcą, to takim animatorem. Powiedzmy, że ja swojej grupy nie miałem, ale, ale animowałem im jakiś tam konkretny czas w ciągu dnia. Nie? No nic, to no tyle na dzisiaj, ale mnie coś to tak mnie denerwuje. Pamiętam kiedyś na wyjeździe z dziećmi ze wschodu, to były dzieci ze wschodu. Mieliśmy taką sytuację, czyli tam chyba Ukraina, Białoruś, no wiecie, to jeszcze przed wojną, przed, przed tym wszystkim, co tu się teraz dzieje, nie? E, nauczycielka wchodzi do pokoju, e, jeden z naszych polskich wychowawców wchodzi do pokoju chłopaków, tam z, z Ukrainy zdaje się, a oni tam mieli na szafkach takie proszki jakby do rozcieńczania z wodą, które służą ku temu, żeby ta muskulatura tam się rozrastała, nie? Chłopaki tam po piętnaście szesnaście lat, nie? Chyba trochę za szybko na takie środki. Tam się nie znam, ale no kurczę, nie wolno przyjmować jakichkolwiek medykamentów na wyjeździe bez wiedzy, wiesz, bez wiedzy wychowawcy, nie? Czy kierownika kolonii, nie? No i zabraliśmy to im i powiedzieliśmy, że tam zostanie oddane po powrocie do domu, nie? Będzie oddane rodzicom. No taki standard tak na koloniach, nie? Przynajmniej w tamtych latach, kiedy ja jeździłem. No i sobie wyobraźcie to, że później tamten wychowawca... Aha, no i ten wychowawca oddał tutaj na tej... Um, tej, tej, tej nauczycielce z Ukrainy właśnie, nie? Tej, i żeby ona to wzięła na tą Ukrainę i tam im to oddała. No i on następnego dnia znowu chodzi do ich pokoju, bo coś tam nie chcieli spać, jakiś tam był z, z nimi problem. Jak już była cisza nocna, nie? Wchodzi, a tam na szafce znowu stoją te proszki. Czyli ta wychowawczyni ukraińska właśnie oddała im to, nie? No ona nie widziała z tym problemu. Tylko jak podważyła autorytet tego wychowawcy, który to zabrał, nie? No, strasznie niefajnie się zachowała. No więc on z powrotem to zabrał i on już to trzymał do końca wyjazdu, nie? I dopiero im to oddał tej wychowawczyni, zdaje się, w momencie, kiedy, kiedy był koniec kolonii i one już jechały na Ukrainę, nie? To im to oddał.
No więc zdarzają się też takie sytuacje. Więc no wiem, co to znaczy, kiedy, kiedy dziecko potrafi podnieść yy, nerwy, nie? Albo miałem taką sytuację też z, tu z dziećmi z Polski z kolei jestem i one, mieliśmy taki ośrodek, w którym były telewizory w pokojach. A no wiadomo, że nie mogli ich oglądać tam w ciszy nocnej, nie? Czy nawet w tej ciszy poobiedniej. Był taki czas pół godziny takiego, powiedzmy, odpoczynku po obiedzie. No i ja wchodzę do pokoju i mówię, chłopaki, nie oglądamy telewizji, wyłączyłem ten telewizor. Powiedziałem, teraz jest czas na odpoczynek. Zamknąłem drzwi. A oni byli na tyle bezczelni, że w tym momencie uruchomili ten telewizor. Dokładnie jak zamknąłem drzwi, od razu usłyszałem, że ten telewizor się uruchomił. A pamiętam, to byli taki, tacy nastolatkowie, ten czas buntu, takie tam trzynaście, czternaście, chyba maks piętnaście. Widziałem, że bardzo im się nie spodobało, co im powiedziałem, że nie mogą oglądać telewizji. Nie? Chociaż było to jas- jasne dla wszystkich, nie? Więc wparowałem do tego pokoju z powrotem, bo po prostu już, już mnie nerwy tak targały, że <laughs> myślałem, że rozsadzi mnie. Ale przy nich trzeba było zachować spokój. Więc po prostu ten telewizor znowu unieruchomiłem i wyjąłem antenę ze, ze ściany, nie? Po prostu ze ściany i z telewizora. Wyjąłem ten kabel y, łączący telewizor z anteną, nie? W sumie tak. Wyjąłem go ze ściany i z telewizora i powiedziałem, a jest do odbioru, będzie u kierownika. A że kierownik doskonale znał ich i wiedział, co, co oni są za jedni, nie oddał im tego kabla do, do końca pobytu. No nie ukrywam, że wtedy miałem satysfakcję tą właśnie, że kierownik się za mną ustawił, nie? W tej sytuacji i że chłopaki wiedzieli, że to nie jest tak, że można robić co się, co się chce, nie? Co się uważa za, za słuszne. Tylko trzeba się słuchać wychowawców. Nie? No nic, nie zazdroszczę im, to ciężka praca. A, i jeszcze jedna myśl mnie naszła, to wam się od razu podzielę. No właśnie widzę, jak bezdomny wali wódę z, z butelki, to chyba była woda. I tak tu sobie siedzi na ulicy. Obłożony jakimiś obrazkami, kwiatkami, nie wiem, chyba ma je na sprzedaż? Trudno powiedzieć. Ale widać, że chyba mało kontaktuje, co tu się dzieje z rzeczywistością. Ma dwie czapki, trzy czapki ma na głowie, tak. Jakieś dredy mu spod niej wystają. Przykra sprawa. E, no nieważne, chciałem ci powiedzieć o, o innej jeszcze sytuacji. Dobra, to muszę się skupić na chwilę. O, mam czerwony. E, jak ja jechałem gdzieś jako wychowanek, jako dziecko, pamiętam taką sytuację, gdzie jechaliśmy autokarem i myśmy to mieli wycieczkę jednodniową do Warszawy. Jechaliśmy wcześnie rano, cały dzień w Warszawie i powrót późną nocą. No więc byliśmy nieźle wyczerpani, nie? No i część z tej dorosłej młodzieży, powiedzmy, bo tam było część nas takich nastolatków, część takiej starszej młodzieży, już dorosłych, ale takich młodo dorosłych, wiecie, około dwudziestu paru lat. To ci dwadzieścia parę położyli się No tu rowerzysta koło mnie się przepycha, bo tam jest budowa. No nieważne, w każdym razie ym, położyli się na środku, na chodniku, tutaj na przejściu między, między fotelami. I tak spali sobie na, w śpiworach, na karimatach. Podczas drogi, nie? Teraz o tym myślę, mówię, co ten kierowca miał w głowie, że na to się zgodził. Ja normalnie pamiętam, wtedy spałem na fotelu, też się męczyłem jak koń pod górkę i podejrzewam, że nie miałem pasów, tylko szukałem miejsca, żeby, żeby usnąć, bo to ciężko w autokarze jest zasnąć, to wszyscy wiedzą. Ale no kurczę, yy, już wtedy tak czułem, że no głupio robią z tym kładzeniem się na ziemi, nie? A teraz sobie myślę tak, no niech on by zahamował, to oni jak pociski by polecieli przez tą przednią szybę wszyscy. Ja sobie myślę, co ten kierowca w ogóle miał w głowie, że on się na to zgodził. Czemu nie zwrócił uwagi, nie? No nie wiem. Teraz, gdy patrzę z tej perspektywy, to sobie myślę o nich źle i o tamtym kierowcy, nie? Jeszcze, jeszcze gorzej chyba, no bo on powinien zdawać sobie z tego sprawę, jak to się może zakończyć, nie? Zamiast ich upomnieć czy, czy coś, nie? No ale cóż, może mu zabrakło jakiejś pewności siebie, tru-, trudno mi tam orzekać teraz, nie? Ale... O kurczę, no dobrze, że się nic, nic nie stało. Człowiek tak przemyśli czasami chwile w życiu, które mogły się nie udać i coś się wydarzyć, to naprawdę jest tego sporo. Dobra, nie przedłużam. Viel Spaß, tschüss.